Oto nastał nam wielki i radosny dzień, bo ten, którego tak często słuchaliśmy i z radością przeżywaliśmy wspólnie Eucharystię, przychodzi do nas jako biskup i następca apostołów, a zarazem wysłannik Ojca Świętego do dalekiej Afryki. Przychodzi ten, który ma ludowi Bożemu na tak pod każdym względem umęczonym czarnym kontynencie głosić wiarę i miłość, w nadziei, że i dla nich zaświeci słońce wolności i dobrobytu, którym tak wiele ludów na ziemi cieszyć się może. Ekscelencjo, bardzo nam drogi, już nie księże Janie Prałacie, ale arcybiskupie, witamy Cię w naszych progach i prosimy o sprawowanie tak jak dawniej Eucharystii i prosimy także o Twoje błogosławieństwo płynące z Twojego dobrego serca i z dłoni, na których jeszcze nie wyschły święte oleje. Niech to błogosławieństwo nas wszystkich umocni, abyśmy wytrwali i dali świadectwo wierze ojców naszych i byśmy tak żyli, by Chrystus mógł w nas wzrastać.
Od samego początku, gdy apostołowie zostali tutaj na ziemi po wniebowstąpieniu Chrystusa, gdy otrzymali dar Ducha Świętego w dniu Pięćdziesiątnicy, zaczęli realizować to, co im Chrystus przykazał. Idźcie na cały świat i nauczajcie wszystkie narody, udzielając im chrztu. Słyszeliśmy wielokrotnie w tym okresie wielkanocnym, bo to już przecież szósta niedziela wielkanocna, o tym, jak apostołowie udawali się do rozmaitych gmin chrześcijańskich, do tych pierwszych kościołów, które przyjęły wiarę w Chrystusa zmartwychwstałego. Udawali się tam, aby przepowiadać Ewangelię. Udawali się tam, aby chrzcić, aby umacniać braci we wierze. Tak samo jak święty Piotr, Jakub, Paweł, tak samo przez całą historię Kościoła czynili następcy apostołów, biskupi. Umacniali braci we wierze, głosząc im prawdę o zmartwychwstaniu Chrystusa, głosząc im prawdę Ewangelii.
Tak się znakomicie składa, że dzisiaj, tutaj w tej świątyni, w naszej wspólnocie dokonuje się to samo. Bo jeśli wierzymy, iż Chrystus zbudował swój Kościół na fundamencie apostołów, na fundamencie pierwszych dwunastu apostołów, a potem tych wszystkich ich następców, to wierzymy też w to, że nasze spotkanie jest spotkaniem następcy apostołów ze wspólnotą chrześcijańską, katolicką, z polską misją katolicką, z tym Kościołem, który tutaj żyje, który tutaj trwa na modlitwie, który tutaj się rozwija. Wierzymy w to, że dokonuje się tego wieczoru to, co dokonało się od samego początku i przez całą historię Kościoła, że przychodzi do nas Jezus Chrystus w osobie apostoła, w osobie tego, którego posłał do specjalnego zadania. Żadna to moja zasługa, że dla mnie przypadło to zadanie. Tak Bóg wybrał, tak Bóg chciał. Tak mnie posyła, posyła, jak wiecie, do dalekich krajów afrykańskich, ale też posyła wszędzie tam, gdzie od dnia mojej konsekracji się pojawiam, do każdej wspólnoty, do każdego kościoła, z tą samą misją. Idź, głoś Ewangelię, owoc przynoś i żeby ten owoc trwał. Stąd z wielką radością wstaję tutaj dzisiaj przed wami i razem z wami przed Chrystusem, aby uczcić obecność Chrystusa we wspólnocie Kościoła, jaką wy jesteście, jaką my jesteśmy wszyscy razem, aby uwielbić Chrystusa za to, że także przez moją posługę w tych ostatnich kilkunastu, a wręcz można powiedzieć kilkudziesięciu latach, tu na terenie Polskiej Misji Katolickiej głoszona była Ewangelia. I głoszona jest Ewangelia i głoszona będzie, bo zadanie, które Chrystus zlecił apostołom, powtórzy je jeszcze w Ewangelii w dniu, zesła-, w dniu wniebowstąpienia za kilka dni, jest zawsze to samo. Iść, głosić prawdę Ewangelii i chrzcić. Tak tworzy się Kościół, tak się Kościół rozwija, aż po krańce ziemi i aż po kres czasów. Dzisiaj Jezus Chrystus w dzisiejszej Ewangelii mówi nam o miłości, o tym przykazaniu miłości. Można powiedzieć, że mówi o tym w sposób dość zdeterminowany, bo tak się złożyło w tym roku, że ta sama Ewangelia była czytana przedwczoraj, w święto świętego Macieja Apostoła, ta sama była wczoraj, w ten zwykły dzień piątkowy i dzisiaj, mówiąca o miłości, o tym, że Chrystus posyła swoich, aby głosili przykazanie miłości.
Wiecie doskonale, drodzy moi, że w dzisiejszym świecie o miłości mówi się wiele, że jest ona często szargana, zbrukana, że jest często sprowadzona tylko do jakichś aktów seksualnych czy innych przyjemności, a tak właściwie mało kto myśli nad tym, czym jest miłość, o co w tej miłości chodzi. I może warto byśmy się choć przez chwilę dzisiaj w obecności Chrystusa nad tym zastanowili. Chrystus powiedział nam, żebyśmy kochali Pana Boga i byśmy kochali braci, byśmy kochali się nawzajem, byśmy dawali świadectwo miłości i podał nam kryterium, jak to czynić. Powiedział, tak jak ja was umiłowałem. Miłujcie się wzajemnie tak, jak ja was umiłowałem. Nie ma innego kryterium. Jeśli będziemy tylko brali pod uwagę ludzkie kategorie, to prędko się zawiedziemy. Prędko to, co uważamy za miłość, okaże się tylko zwykłym przyzwyczajeniem, albo byciem razem, albo czymś, co miłością zwać się nie powinno. Tak, jak ja was umiłowałem. Ewangelia, szczególnie Ewangelia według świętego Jana, pełna jest opowiadania o miłości. Jan zawoła w jednym momencie, Bóg jest miłością. I z tej miłości wszyscyśmy otrzymali. Bóg tak umiłował świat, że posłał Syna swojego, aby nas zbawił. A Chrystus, znowu mówi święty Jan, gdy podczas ostatniej wieczerzy wykonał wszystko, co było przepisane, umiłowawszy swoich, którzy byli na świecie, do końca ich umiłował. I gdy spożywali wieczerzę, dał im swoje ciało, dał im swoją krew, a potem poszedł na krzyż, do końca umiłował. Jest taka piękna pieśń jeszcze z Kongresu Eucharystycznego sprzed dwudziestu lat. Bo Ty do końca nas umiłowałeś, Panie dobry jak chleb. To są kryteria miłości. Miłość, którą głosi dzisiejszy świat, o której się śpiewa, pokazuje na rozmaitych, mniej czy bardziej porządnych obrazkach, nie jest w rzeczywistości miłością. Miłość to jest coś niewymierne, czego czasem się nie zauważa, nie dostrzega, czego nie można zważyć, zmierzyć. Miłość to jest człowiek, który powstał z miłości. Bóg, który jest miłością, dał nam życie, a uczynił to w akcie miłości dwojga ludzi, naszych rodziców. I człowiek powołany jest do miłości. Powołany jest do tego, by swoim życiem świadczyć, że jest Bóg miłością, a my takim odblaskiem miłości. Można by takiego porównania użyć, że tak jak w nocy nie widać słońca, to jednak widzimy księżyc. Księżyc sam siebie nie świeci, nie jest gwiazdą, Ale odbija blask słońca. Ukazuje nam trochę światła i świadczy o tym, że to słońce jest, że to słońce świeci, choć go nie widzimy. My, kochani, dla współczesnego szczególnie świata, w którym żyjemy, mamy być takimi księżycami, które same z siebie niewiele znaczą, które same z siebie są zwykłymi ludźmi, choćby i przyjęli święcenia biskupie, choćby nie wiadomo kim na świecie byli. Są zwykłymi ludźmi. Ale jeśli uwierzą w to, że Bóg jest miłością i będą odbijać blask miłości Bożej, staną się dla wielu przewodnikami wśród nocy, staną się drogowskazem, a jednocześnie sami się będą uświęcać, sami będą zdobywać łaskę życia wiecznego. I taka jest nasza droga. Niezależnie od tego, czy Bóg powołał ciebie, czy mnie do kroczenia drogą małżeństwa, czy drogą samotności, drogą kapłaństwa, drogą życia zakonnego. Każdy został powołany do tego, by żyć miłością i świadczyć o miłości, by być dla innych takim listem, który Pan Bóg pisze do każdego człowieka. Czasem nawet księdzu czy biskupowi trudno jest dotrzeć do serca drugiego człowieka. Czasem nie sposób spotkać się ze wszystkimi, z każdym porozmawiać, wejść w ich życie. Ale każdy z nas żyje blisko drugiego człowieka, czy to w rodzinie, czy w zakładzie pracy, w szkole. Spotykamy się z rozmaitymi ludźmi i tam mamy zadanie, żeby im ukazywać to, że warto żyć miłością, że kto w tym świecie czasem zwariowanym żyje według kryteriów, jakie Bóg powiedział, jakie Bóg nam pokazał, może żyć dobrze, może być szczęśliwym, że realizowanie zadania, jakie Bóg nam stawia tu na ziemi, to nie jest nieszczęście, to nie jest skazanie, ale to jest wielkie szczęście. Wielkie szczęście dlatego, że mogę odbijać światło Chrystusa. W moim zawołaniu biskupim, jak pewno niektórzy wiedzą, użyłem słów mojego patrona, świętego Jana Chrzciciela. Potrzeba, aby Chrystus wzrastał. Jan Chrzciciel tak to wspaniale zrobił, że usunął się na bok, gdy wskazał na Chrystusa. Oto baranek Boży, nie ja, oto On, za nim idźcie. Każdy z nas powinien właśnie tak postępować. Nie zatrzymywać na sobie, nie ciągnąć innych tylko do siebie, ale mówić, że ja cokolwiek czynię, gdziekolwiek jestem, jestem uczniem Chrystusa. Jestem świadkiem Chrystusa, jestem tym księżycem, który sam z siebie może mało znaczy. Ale gdy go ogarnie blask słońca, blask miłości, jaką jest Bóg, to znaczy bardzo wiele. Tak bardzo wiele może uczynić.
A potem jeszcze w moim herbie biskupim umieszczone są dwa symbole. Symbol słońca, który od samego początku w katakumbach jeszcze w Rzymie był rysowany przez chrześcijan jako symbol Chrystusa. Słońce, które wschodzi, słońce z wysoka, które nas oświetla, które daje życie, które daje ciepło, blask. I symbol Maryi, pożyczony niejako od Jana Pawła drugiego. Maryi, która w tak wielu sanktuariach w Polsce i na całym świecie nam patronuje, ale która przede wszystkim była pierwszą uczennicą Chrystusa, która jako pierwsza najdoskonalej zrozumiała, co należy czynić, aby żyć Ewangelią, która z matki, ludzkiej matki Boga samego stała się jego pierwszą ucze- uczennicą, która stała się pierwszą wykonawczynią zadań Ewangelii. I myślę, że warto prosić Maryję także w tym miesiącu maju tak pięknym, w tym roku tak rozkwitłym, prosić, aby ona nas prowadziła, aby nam dopomagała w realizowaniu naszych codziennych zadań, obowiązków. Pan Bóg z pozoru powołuje nas do rzeczy niewielkich. Coś tam trzeba zrobić, coś komuś przygotować, uprać, wyprasować, pójść do pracy, zarobić parę groszy, pojechać gdzieś na misję. Z pozoru rzeczy niewielkie, ale Pan Bóg przez niewielkie rzeczy z niewielkimi ludźmi czyni ogromne sprawy, bo On jest miłością. Prosimy Maryję, aby nam dopomogła to zrozumieć, aby nam dopomogła, byśmy i my z radością przyjęli Boże przykazania, starali się żyć według nich i abyśmy szli, abyśmy owoc przynosili i aby owoc nasz mógł trwać. Amen.